Pierwszy. No, M C jest nudniejszy od no. Minecraft, no bo widzę, w Minecrafcie nie ma co grać, <laughs> tak naprawdę. Ja Minecrafta w ogóle nie gram. Jedynie co robię, to w Minecrafcie awczę. Opcjonalnie. Ja widzę wszystkie siaszkę, chcę pokory, na razie się zgadzam. Siankę to, no nie no, widzę, według mnie w Minecrafcie nie ma co grać. Minecraft... Ja w ogóle mogę na, nawet wam pokazać. Czekajcie. Patrzcie. Ja tak naprawdę w tym tygodniu, do, w tym tygodniu zaznaczę, macie tylko dwa dni. Nie, trzy. Dzisiaj jest trzeci. Popatrzcie, ile już spędziłem w Robloxie. sześć godzin, sześć godzin, cztery godziny, dwie godziny, dwie godziny, godzina, godzina, godzina. Ja widzę, w ogóle prawie nie gram Minecrafta. Szczerze. Po prostu szczerze mówiąc, nie gram Minecrafta. W Minecrafcie według mnie po prostu, no nie ma co grać w Minecrafcie, widzowie. Mm, więc... Co dać zabiję, no no, siadam, no nic tu nie było, siadło się, siadło, siadło. Jest sprawa, czy... Świadomo, nic tu nie było. Siema, ja robi Bobby, jak to leci? Dobrze. Widzę... Ja się... No, nie wiem, widzę, no ja mówię, po prostu to jest moja opinia czysta. Ja po prostu w Minecrafcie nie widzę sensu. Aktualnie. W Minecrafcie po prostu aktualnie każdy serwer to jest albo kopiuj wklej, bo w ogóle wszedł widz, albo opcjonalnie jest coś nowego, ale na przykład serwer, kurwa, który się nie ten, jakoś nie wybija, nie? Jeśli chcecie dołączyć, macie linka, możecie sobie dołączyć. Jak co mogę wygenerować nawet na waszych oczach, żeby nie było. O kur... Galaxy Admin Lucky Block. Ty, Roland, napisz na czacie na streamie, ty masz takie DDoSy, że ja nie wiem co mam się. Tak z tym desekiem, to napisz jak masz na imię Grzesiu. Na Discordzie mi tam na prywatnej wiadomości.
Wtedy będę wiedział, czy to ty. Które mogę. To to tak, nie wiem, pokazujesz tak i tak. Czyli te trzy, ta? Zaległe brainroty. Ja sobie zrobiłem specjalnie do miejsca na streama, nie? <laughs> Spodziewałem się, że raczej... Um... Co się stało? Co to był za dźwięk? Ja? Ja <laughs> nie wiem, ja miałem jakiś dźwięk z Discorda czy z czego? A to dzięki, Roland Gołcie. No dzięki, no. Wisiałeś mi trzy sekrety, więc no. <laughs> Więc już będziemy kwita. Widzę, nie można się wymieniać międzyserwerowo. Przynajmniej anarchia na to nie zezwala. Coś innego potem stawi. No możliwe. Dostał rangę? No, jest właściciela Minecrafta. Stefan, nie że coś, ale gadasz ze mną codziennie na V C, idioto. To nie wiem, przypomnieć się, jak wchodzimy w Minecrafta, to nie jest chyba ciężko. Want. O, coś fajnego mi chce dodać. O, Brain of God. A, dzięki, dzięki. Ja dzisiaj usuna- usuwałem takiego. No trudno. Nie wiem, co, ja powiem szczerze, po prostu Minecraft według mnie aktualnie w moich oczach się skończył. No Minecraft się... Kurwa, widzę, ale naprawdę, w Minecrafcie nie ma żadnego fajnego serwera do grania. Tam dosłownie nie ma, jakby kurwa, serwery większość to jest naprawdę jakby, no, serwery po prostu te, zapomniałem włączyć ich w prawym górnym. To jeśli ktoś chce dołączyć do gry, ale to znaczy nie możecie mnie okradać, możecie siebie okradać, ale nie mnie. Was zablokuję. I inaczej wyrzucę z gry. Nie, ale naprawdę widzowie, uwierzcie mi, że naprawdę Minecraft widzowie, w Minecrafcie nie ma co grać w ogóle, nie? Tam serwery to jest takie gówno, że ho. O, takiego jeszcze, o, gołcia, to dzięki gołcia. Ale jest... O, Bombardino.
Kurde, było blisko, a to widz. Ej ty, że mnie nie okradli, <laughs> bo to... Tylko mnie nie okradać, pamiętajcie. Ja sobie tu dam działko. Żeby wiesz, tak na wszelki wypadek. Coś się... Ktoś coś kupi. Gdzieś grałem dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, nie grałem, widzę. Według mnie ta gra nie ma sensu. Dać P K? Nie wiem. Grzesiu, wiesz co? No jak zobaczyłem, że grasz w Valorant, to wiedziałem, że to ty. <laughs> Jak do streama z anarchii? Streamów z anarchii nie będzie. Ty gejuchu. Który? To to jest ten Sikor, nie? Zaraz go blokniemy szybko. Wojtek Sigma Gold. Gold to znaczy serwer. Jak tu zrobić kolejne piętro? Rebirthy musisz robić tutaj, o. A następny rebirth to jest ciężki. Dlatego idę teraz gram Steal a Brainrot, chcę sobie wymaksować. A widzę, po tym jest jeszcze jakiś rebirth, czy już tyle? Widzowie, ten rebirth jest maksymalny, czy coś jeszcze jest? To jest już chore, trzydzieści pięć milionów, kurwa. Tyle chyba. Nie wiem. Ja wiem, tak. Że coś idzie, ktoś coś kupuje. Steal a Brainrot, ile jest rebirth? Kurde, po co mnie bijesz tym jakimś Polaro? Ja P D D.
Jeszcze jest jeden rebirth. sto trylionów potrzeba. No dobra, to tego się nie da bez jakichś kurde Lagrande i innych zrobić, nie? To czekaj, widz chce Brainrota, to wezmę mu to Bombardino i damy. Ja sto trylionów widzowie, jest chore, nie? A ja teraz tak naprawdę tylko i wyłącznie gram dlatego, że chcę mieć wszystkie rebirthy. Tak poza eventami to się grać nie opłaca, to nie ma co robić zbytnio. Chociaż dzisiaj muszę się pochwalić. Dzisiaj muszę się pochwalić, że nawet tego e, lawaka mi się zrespiła tutaj na privie właśnie. Rano jak sobie przerzucałem brainroty, darmowa lawaczka. Wojtek Sigma Gold, a ja go nie ładuję, widzę. Ty, on opór stawia ten typek. Reaguje. To nie jak coś. <laughs> Myślałem właśnie, że ty. A nie wiem, czy ja sobie to nie ładuję. Ale to daleko wywala. Ale to mi już parę birfy mi brakuje, nie? Ja podejrzewam, że jak już będę, kurde, ile mam tych sekretów? Na głównym dużo mam teraz. Dzisiaj widzę, chyba już będę próbował tą maszynkę uzupełnić. W sumie teraz mogę nawet uzupełnić, tylko za Robux nie kupię. Czekaj chwilę. Kubik. Tu są trzy sekrety. A czy ja mam jakiegoś czwartego takiego słabego sekreta teraz tutaj? Nie mam. A dobra, wsadzimy sobie do maszynki. I tak tego na live pewnie nie, nie zrobię, bo widzowie, ogólnie ja jak będę z maszynki wyjmował cokolwiek, to rytuały robimy. Yy, bo można powiedzieć kolegami. Bo się widzowie nie opłaca szczerze robić maszynki, tym bardziej ze sekretów, bez, yy, wiecie, bez osób, które będą robiły rytuały z tobą, nie? Mi Stefan, wiem przecież Stefan. Jak ktoś ma orkę. Go, tego auto.
No, nie no, ja jestem już zjebany. <laughs> Ja? No właśnie widzę, widzę. Wojtks. Dobra, jeszcze jeden secret. I se uruchomię, ale to chyba półtorej godziny idzie, nie? Czułem się już, myślałem, że coś idzie. A jakie są szanse? No jest szesnaście procent. Czekajcie, muszę... Widzowie, nie okradajcie niku Baziox X D dwa. Nie okradajcie Teibixa. Teibix bije na ser. Albo dobra, może tutaj mam secreta. Może mam. Join. Proszę nie okradać B Z dwa dwa trzy trzy. Nie okradajcie, to jest moje multi. Dobra, mam secreta, mam krzesełko. Dobra, idę po krzesełko. Po pierwsze zablokuję bazę, bo mi zaraz ktoś okradnie, kurde. Ej, jaki blok idzie? Yo, widzę, weźcie sobie taki bloka, bo mi niepotrzebny. Możecie sobie wziąć, weźcie se go. Kto se go weźmie, ten lepszy i tyle. Ja go nie potrzebuję, możecie sobie go wziąć. Wręcz zachęcam do wzięcia za darmo tak naprawdę. A moja baza jeszcze chwilę. Sa- w własną pułapkę wpadłem z multikonta. Dobra. <coughs> Bierzemy sobie kalkulkę i sorry za... Dobra, i z mojego konta wychodzimy, żeście mnie nie okradli tam. Tam mnie jeszcze ktoś mu okradnie. Chyba z wami. Ile to trzeba czasu na to, aż się to zrobi? Jest to krzesło. Czemu B Z dwa dwa trzy trzy jeszcze z serwera nie wyszedł? No dobra, no i to się zrobi za półtorej godziny, nie? Za półtorej godziny ogarnę kolegów, żeby jak co robić rytuały. Tego, no może to za dwieście robuxów, a szczerze, po co? Hey Teibix, give me some. A ty masz, Wojtek, okej rzeczy. Wojtek nasz. Masz, chłopie, a nie wiem, który to. L, K. Ten Wojtek Sigma. A, no tak się zrespi, coś coś kupię, to sobie weźmiesz.
Dobrze. Ale widzę raz wystarczy. Ja widzę wszystko. Jak coś zdobędę, to tam. Ale coś musi iść, bo ja z moich rzeczy nie daję. Nie? Są same kołty. Czyli... I target jest. Jaki target jest? Ja widzę to fuzowanie, nie? Jak robi się ta maszyna, to trzeba być na serwerze, czy może być offline? Się robi. Pytanie do was, bo wy się znacie na tych od innych. Ale idealnie się obrócił. No ja widzę, mnie nie okradają przynajmniej. Oj. Chin? Nie, widzę, takich rzeczy to ja nie daję. Nie ma chuj. Jak tak naprawdę rzeczy, które mam na dole, to są moje prawie najlepsze rzeczy. Co prawda jeszcze mam na mulciaku, ale to nie są jakieś dobre. Aj, muszę was wyjąć z bazy. O. Ja dobry nie ma co robić, jak jest event, to jest fajny, no. Robić. I nie widzę. To znowu se siedzi. Jaki masz nick, bo chcecie do znajomych? Widzę, ja do znajomych nie dodaję, chyba że ktoś da jakiegoś donajcika. Fajnego. <laughs> O kurde, okradają się.
No jeszcze raz wam daję linka do priwa. Do znajomych mogę dodać za jakieś brainroty, tylko zaznaczę, jeśli ja jest event, nie wchodźcie na priwa. Bo jak wchodzicie na priwa, to wtedy ja was wyrzucę, zablokuję, bo ja na evencie chcę sobie sam być na privie. A nie, że dzień ktoś przeszkadzał. Ty, co się dzieje? Weźmiesz mi orkę na chwilę. Ale ci brakuje jednak. Dobrym brym patati. Wzmocnienie przyjaciół. Ty, okradają się. Ktoś wbił morski. Ja. Take tą balerinę? Jaką balerinę? Już wziąłem żelaga mam. Mam Mateo. Tam na górze jeszcze. Pomogłem jakiemuś graczowi i teraz sam go okradnę. Ja to morski, okej. Nie można kraść, ale nie mo nie mi, nie można. Ojej. Jeśli ktoś będzie mi kradł, no to lecimy po kolei i blokuje każdego, a jak co nie odblokowuję, jak już raz zablokuję, to no. I tak widzę, odłożyłem większość brainrotów z góry, bo tu miałem jeszcze te moje. Te, które są tutaj, to są od, od tego. E.
A czy widzowie wy siebie nawzajem możecie okradać? Spokojnie mnie jest. Wojtek Sigma tu czeka już. <laughs> Pomogę mu, czekaj. O, masz. <laughs> Wojtek ukradnie. O, szef krabrakadabra. Ej, coś tak czuję, że go ktoś okradnie. Oj Boże, szkoda. No. Okradajcie go, widzowie! Nie! <laughs> Kurde. Chciałem, chciałem widzom dać, ale no dupa, dupa. Czemu mi się otwiera, kurde. Pięta. Ty, someone is stealing. Ty robisz? Co robisz? Co? Co ty robisz? Co ty tu się... Co ty... Ej, co to za dźwięk był? Ej, widzowie, tu idzie Orangutini Ananasini, jak ktoś chce. Jakiś ten, ten słabszy widz, czy ten co zaczyna. Oni się okradają z Nubi. Z Nubiniego.
No jak mam B W. Nie wiem, zawsze ja trzeba streamować aktualnie. Czasem te streamy odpalę. Jakiś te... Ja do komputera. Ale no nie ma, nudne są. Nudne i to i to. Bo mówię, nie, jak jest event Steal a Brainrot, to jest fajnie w miarę. Można się fajnie pobawić, a tak to, to widzowie naprawdę jest słabo, nie? Co robisz? Co robisz? I gówno ukradłem. No widzisz. Ojciec, nie, nie, nie widzę, ja nie dodaję. To nie da się na tym. Nie ukradłem, no mówiłem. Ty, kurde. Już, już miałem, już miałem taba klikać, gdybym ja wystrzelił, to bym taba klikał, nie? Wojtek. Wyjść. Dobrze, Polaru, że go hitnąłeś. Ja bym go hitnął. Orcalero, Orcala. Ty, jak gold. Czemu w mojej bazie ludzie chodzą cały czas? Bro.
Nie no, widzowi biednemu wynosisz. Widzu, szybko. Dobrze. Kurde, by cię okradł, gdyby nie ja, kurwa. Czemu? No bo to jest od niego o wiele lepszy gołcie, no i dlatego. Nie chciałem, żeby wiesz, żeby stracił jedyne brainroty. Dobra, widzowie, koniec streamka. Ja wam dziękuję za streama. Widzimy się kiedy? <laughs> Może. No i co? I elo. No bo to nie ma co robić. Dobra, elo.